Nigdy ej, masz patent.
You were the shadow to my light. Did you?
Siema, tu Black Shadow Paranormal i dzisiaj chciałam Was serdecznie zaprosić na Urbex. Urbex opuszczonego ośrodka wypoczynkowego.
To jest dookoła obiektu.
Tutaj wszędzie na ścianach graffiti. Tu jakieś pomieszczenie gospodarcze. Prawdopodobnie było. Tu jest wejście na piętra po schodach. Baltic. Udajemy się teraz do środka budynku. Wszystko tak zarosło do... Też jakieś graffiti, tam są schody na górę. A teraz zmierzamy w kierunku łazienek. Tu były łazienki. Proszę bardzo, jakie ładne różowe kafle. Tu już tynk odpada ze ścian. Wszędzie leżą listwy, panele. Umywalki. Też była wyrwana muszla, spłuczka.
Trzeba iść ostrożnie, bo te panele. Przejdziemy teraz do drugiego pomieszczenia na parterze. Oczywiście okna powybijane. Leży pełno szkła, trzeba uważać pod nogi. Tu jakieś łóżka, stelaże. Tu jakby mieszkali bezdomni. Leżą kołdry, poduszki. Tak wyglądają te ściany, tak nieciekawie. Już odpada.
Mirek, podaj latarkę.
No to udajemy się teraz na górę.
Daj latarkę. Nie, nie.
Jakieś miski, krzesło, lodówka.
No dawaj, no.
Następne.
No chwilę.
No tutaj zaraz to wygląda, jakby to miało się zawalić za jakiś czas te belki.
No ale płyty są betonowe.
No może wytrzyma. Tu jest wejście na górę, ale nie wiem, czy tędy wejdziemy. Tak wyglądają te schody.
Mamy latarkę.
Pełno śmieci.
Znowu mamy kibel.
Graffiti.
Nie wiem, czy jest mamy kibel, ale to jest dziwne.
Tu jest też jakieś pomieszczenie. Nie wiem, co tutaj było. Jest dość ciemno.
Z wodą, jak to jeszcze wygląda automatycznie. Jakby to było prożektorium, to by było ciekawe. No, kibel, kibel. Pomieszczenie. Chyba to była kuchnia.
Jest też pomieszczenie. Chyba tak, bo są kafelki.
Drzwi towarowe.
Tu była kuchnia.
Kibel tam. siedemdziesiąty szósty rok produkcji. I instrukcja.
Tu jest winda towarowa. Instrukcja.
Nasz ośrodek pomału popada w coraz większą ruinę. A szkoda, bo mieści się przy samym głównym wejściu od ulicy. Też jakaś kuchnia. Dodam, że w tym ośrodku było miejsc na dwieście pięćdziesiąt turystów. Także dosyć sporo. Tutaj jakieś pomieszczenie. Ciekawe, co to mogło być.
Zakład przemysłu malarskiego. Nic więcej nie ma. W sumie same tak.
To jakieś gospodarcze pomieszczenie? Co tutaj mogło być?
Materac. Magazyn.
Jakieś, a nie, łóżko jest.
To jest magazyn napisany.
Są szafki.
Dobrze.
Co jest tam na drzwiach napisane?
Magazyn.
A, no to był magazyn.
No kurde, szafa chłodnicza. No dobra.
Tu mamy chłodnię.
Tu materacyk to nie ale materacy. Ale to naprawdę musiała być chłodnia, bo nawet
No pewnie tak. Pewnie było.
jakieś drzwi nie będę.
Jest, jest chłodnia.
To jest chłodnia, nawet w środku. Ale obicie paździerzowe. I folia z blachy. To widać, że rozrywali to dosłownie chyba jakiś łomami, bo ja nie wiem.
No, pewnie tak. Drzwi. Trzeba uważać pod nogi, bo leżą butelki.
No lepiej pod nogi popatrzeć, bo kontakt cię zaatakował.
Tak. Też jakieś
Przemoknięte te materace tutaj w roku.
Tu byliśmy.
Nie wiem, co to miało być. Nie piszę.
A tu jakieś doniczki leżą. Tam jakieś wiadro. Przyświeć mi.
Pomieszczenie z dziurką.
Też jakieś pomieszczenie, nie wiem co tu było. Kafelki tam były.
O, tam nie będę się przyciskał, ale jest jakieś przejście.
Wszędzie takie kable wystają.
Chyba są piwnice.
Tu jest piwnica.
Znowu piwnica.
Tu schody na górę.
Zejście na dół. No super. To była
Tu jakaś szatnia była.
szafka.
Patrz, masz są numerki.
No właśnie tak właśnie patrzę, że są, ale uwaga, bo to są, bo wdepniesz w
Jakaś szatnia. Wiem, widzę, ja mam, ja mam ten, takie buty, że numerki, nie wiem czy widać. Szatnia.
No
Materace wszędzie. Jakieś pufy. Obraz nędzy i rozpaczy. Kiedyś to musiał być naprawdę świetny obiekt. Trzeba uważać. Tutaj mamy jakieś pomieszczenie, kotłownia. To była kotłownia.
Tak, bo tu jest ten, na wodę.
To była kotłownia. Tam są jakieś...
Ale pomieszczenie jest zajebiste. Fajne. Ale to sobie leży. I wyjście jest na tej
No, bo tutaj leży za dużo, strasznie dużo syfu. Trzeba bardzo uważać pod nogi, żeby sobie nogi nie skręcić, nie nabić się na gwoździe.
Tak. Nie ma wejścia ani wyjścia.
No to jeszcze raz musimy przejść przez ten korytarz.
Ja zobaczę górę od razu.
Idziemy?
Bo będą nowe schody.
Przejdzie się. Tam coś leży na tym.
Tylko że
Ja tutaj próbowałam wejść, to nie mogłam. Tam u góry jest tak zawalone.
trzeba się podciągnąć.
Tam u góry jest tak zawalone, że...
Dobra, chyba powinien wytrzymać.
Dobra, jakoś udało mi się wejść przez tą barykadę. Idziemy dalej. Tu jakie nadpalone drzwi. Tu jakiś pożar był. Tu jest pełno pomieszczeń. Proszę, o, proszę bardzo, jakie łóżko. Można się rozłożyć. Idziemy dalej. Co my tu mamy? Ale syf. Tu jakieś lodówki. Jak zwykle w takich miejscach jest pełno graffiti. Niektóre są fajne, niektóre szpecą. Widok z okna. Proszę bardzo, jakie ładne. Tu też jakieś były chyba windy. No, graffiti. Tam jest wejście na komin.
Tu leżą drzwi. Kiedyś naprawdę musiało być tu pięknie. Wyobrażam sobie te przeszklenia z góry, jak to wszystko musiało ładnie wyglądać. Ktoś sobie tu odpoczywał, siedział, patrzył przez te okna. Tu jest dosyć ciekawe graffiti. Jakie były ściany zrobione. I tu jeszcze jedną rzecz chciałam wam pokazać. Tu leżą jakieś stoły. Statek, kamienie, szkło. Tu jakaś musiała być chyba recepcja. O proszę. Tu jest dopiero widok. Przepiękne. Aż żal, że taki ośrodek niszczeje, że nikt tego nie wykupił, że nikt tego w tym miejscu nie, nie zrobił, nie odrestaurował. Przecież to są, to jest miejscowość wypoczynkowa, to jest pełno turystów. Tu właśnie z tych okien prawdopodobnie było, jak te drzewa urosły, nie, zanim te drzewa urosły, to prawdopodobnie było widać to jezioro tam z tyłu za drzewami. Tymi schodami można zejść w dół. Też jakieś płytki, na tych płytkach graffiti.
Tam na górę nie ma co wchodzić.
Idziemy, idziemy dalej.
Ja nie wiem, chyba nie będę się tu.
Tam schodami wyjdziemy, bo tam jest przejście.
No to można tam tędy iść.
Tu też jakaś łazienka była.
Tak, wszystko sanitarne.
Też łazienka, niebieskie kafelki. Tu jest wyjście. Po co tamtędy iść?
No właśnie.
Co?
Też może zejść tędy, jak chcesz. No, takie masz takie śmieszne drzwi. Dobra, tam
Jak wygląda ten sufit w recepcji?
to jest kamienia.
Tu da radę zejść?
Tak.
Co ja chyba tędy nie będę próbować. Jest pełno gruzu, można łatwo się ześliznąć.
Nie, normalnie można w miarę zejść.
Można?
Tylko tutaj musisz zrobić po prostu kroczek.
Aha. Nie, ja sobie dołem zejdę, wiesz?
Tak też. Możesz sobie zejść, nagrać na schody.
Teraz zejdziemy sobie przez schody. To są takie długie, piękne schody. Oczywiście to na szkła. Będę szeleścić. Proszę bardzo, tak ten widok tych schodów. One są dosyć długie. I z powrotem wróciłam tam, gdzie byłam.
Nie będę potrzebował.
Nie, nie będę potrzebował.
Tutaj było boisko, z tego co wiem, to jeszcze były korty. Także teren tego ośrodka jest dosyć spory. I to by było na tyle z naszej dzisiejszej wyprawy. Jeśli Wam się podobało, dajcie znać w komentarzu. Zapraszam na następne projekty. Siema!